Yo, siemanko, z tej strony KJTV i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, z gry LEGO Star Wars 3 Wojny Klonów na 100%. W ostatnim odcinku robiliśmy sobie pierwszą misję na 100% i był to prolog, Arena na Geonosis. A w dzisiejszym odcinku zaczynamy gonitwę za Grievousem. 6 misji na zielonym szlaku i pierwsza z nich to pojedynek droidów. Także gra dowolna, weźmiemy Obi-Wana i postacie potrzebne nam do przejścia tej misji dobierze. Napisy oczywiście skipujemy. Myślę, że nie ma sensu ich czytać po prostu. Zwłaszcza, że robimy grę dowolną. Tutaj droidy chyba trochę zaspały, nie ogarnęły, że ja tu jestem. Ale wyczyścimy sobie je, żeby później nam nie przeszkadzały. Czy ktoś jeszcze tu jest? Tak. Okej. Dobra. Także pierwszą rzeczą, jaka nam się rzuca w oczy, jest ten terminal. Więc przemienimy się w postać, która włada prądem, w cudzysłowie. Na przykład Robonino. Oj. I Robonino od razu może przechodzić wentami, które kryją się akurat za tymi drzwiami. I mamy tutaj 3 droidy, które dają nam mini zestaw. Także to jest nasz pierwszy sukces podczas tej misji, prawda? Małymi sukcesami do przodu. A teraz zmienimy się w kogoś z mieczem, może być hrabia Dooku. Mamy tutaj wszędzie takie właśnie ala drzwiczki. No i wszystkie je musimy otwierać, bo na przykład tak jak tutaj mamy ekspresy z kawą, które w późniejszym etapie dadzą nam mini zestaw. Jeśli zniszczymy oczywiście wszystkie. Tutaj akurat to nam się nie przydaje. To nam się nie przyda. Cyk, cyk, cyk. Ok, i tutaj mamy... Nie chciałem tak zrobić. Tutaj mamy złotego droida, których też musimy złożyć 5. A tutaj mamy droida mysz, których też musimy złapać 5. Ok, złote droidy mogą niszczyć złote elementy Lego, a złote takie właśnie bryły dadzą nam w tej misji w późniejszym etapie również mini zestaw, więc musimy je niszczyć. Więc co, w tym etapie naszej rozgrywki to chyba wszystko, co możemy zrobić, jeśli chodzi o grę swobodną. Także zbudujmy sobie tutaj zaczepik, zmieńmy się w Robonino.
I zmieńmy go od razu na przykład w dowódcę Blaja, który podłoży nam tu bombę. Czy możemy to zniszczyć? Możemy jak najbardziej, ale nie da nam to monet, więc nie róbmy tego. Teraz zmieńmy się w droida, który otworzy nam ten terminal. Wyczyśćmy sobie tu droidy i odpalmy sobie klona, który podłoży kolejną bombę. W tym momencie otwierają nam się drzwi dalej. To było w fabule, także jeśli ktoś z Was grał w gierkę, to na pewno kojarzy. Tutaj mamy też jeszcze takie elementy, które dają nam tylko monetki. Dobra, najpierw wyczyścimy droidy, a potem się cofniemy i tutaj wszystkie te rzeczy na 100% poogarniamy. Dobrze. Zbierzmy sobie jeszcze tutaj hajs i zacznijmy od początku. Od początku tej alejki zaczniemy, a zaczyna się ona tutaj. Ok, ekspres do kawy. Mamy 2 na 5. O, i droid mysz, jak widzicie, ich się nie da rzucać mieczem, ale nam to nie przeszkodzi. Tutaj mamy pieniądze. O, niedużo. Prawdziwego Jedi też musimy zdobyć, prawda? O, tutaj złapiemy sobie tego droida mysz i mamy 2 na 5. Staniemy sobie tutaj. I mam nadzieję, że nasz droid sobie zniszczy to dokładnie. Będzie 2 na 3. Tutaj mamy terminal dla artu, to na razie zostawiamy. Zbieramy pieniądze. Ok, to mocą możemy zrobić. Aha, to tylko monety daje, dobra. Zbieramy sobie, tutaj wycinamy mieczem. Bierzemy Blaja. Ok, tutaj mamy droidy, zwykłe, bojowe. I podkładamy pierwszą bombę na 3. Tutaj się zmienimy tego robocika. O, i tutaj mamy droideki. Ok. No, no, no. I przełączymy sobie ten kontakt. Aha, i tutaj potrzebujemy klona. Więc podkładamy bombę. Zmienimy się na hrabiego Dooku. Bardzo przyjemnie mi się gra tą postacią. Tutaj szukamy sobie wszędzie, czy nie ma czegoś, co jest nam potrzebne.
Wyczyścimy sobie też te droidy. Okej, tam jest droid mysz. Ale poczekajcie, bo mam wrażenie, że coś jednak zostało przeze mnie ominięte. Dokładnie tak. Cała ta alejka wychodzi na to. Nie, nie cała. A po tej stronie nie sprawdziłem. Dobra, zmieńmy się teraz w C-3PO. Zapamiętajmy sekwencję. Ok, wszystko gra. I z tych tutaj musimy zniszczyć piłki. Tutaj akurat były dwie, ale na pewno jeszcze znajdziemy trzy pozostałe, żeby dostać mini zestaw. Ok, tutaj z tego co widzę nic nie ma takiego, co byłoby nam potrzebne. R2, w sumie R3 w naszym przypadku. Otwiera, o kurczę. Bierzemy hrabiego. O, jednak nie bierzemy hrabiego. Bierzemy Cada Bane'a i ciągniemy sobie ten chwytak, żeby zniszczyć to działo. Miodzio. Podkładamy kolejną bombę jako dowódca klonów. I lecimy dalej z misją. Tu mamy droida mysz. Wow! 30 tysięcy, w naszym przypadku 60 dzięki mnożnikom. Chwila. O, ty też możesz. To jest chyba droid, który może zastępuje nam jakby wszystkie droidy. To ciekawe akurat. Tu mamy jedną piłkę? Chyba jedną. No nie, jest druga. Dobra, się wystraszyłem. Tutaj mamy jeszcze te, ale właśnie tu są jeszcze. Okej, ale tutaj nam się nie przydadzą. I tutaj już wszystkie raczej otworzyliśmy. A jeśli jakiś pominąłem, to mam nadzieję, że wy tego nie zrobicie, jeśli na przykład będziecie przechodzić tą grę na 100%, bo gra co prawda ma swoje lata, ale wydaje mi się, że wciąż jest warta uwagi, bo jest naprawdę ciekawą grą Star Wars. Żadna, nie wiem jak Skywalker Saga, ale chyba żadna inna gra nie przedstawia ery wojen klonów, tak dokładnie jak ta gra. Tutaj mamy złotego droida kolejnego, drugiego na 5. Upewnię się, czy nic tutaj nie pominięte. Ok, i tutaj czwarty ekspres do kawy. Może tu coś jest? Halo? Otwieraj. Nie, tutaj nic. Ok, czwarty droid. No nie, bez przesady. No zostaw ich. Dooku. Chociaż my mamy już prawdziwego Jedi. To już nie muszę tak dokładnie zbierać hajsu. Dobra. Ustawmy się tu, żeby nasze droidy szybko to zniszczyły. I mamy drugi mini zestaw. Niby dopiero, nie? Okej, zagapiłem się. <laughs> Nie wnikajmy. Zbudujmy po prostu. Wysuńmy bardziej. Chwytak. O matko, droideki. Okej, jedna padła. Jedna padła tarcza. Czemu moje droidy się biją? Rozdzielać was mam. I ty się zmienisz w dowódcę. I wszystko będzie dobrze. Okej. Otwieraj. Wow, co to za macki? Okej, tam coś mogę mocno zrobić. A i super. Klon, to może nawet hrabią się zmienimy w Heavy'ego. I z powrotem w hrabiego Dooku. Dobra. Cały czas jest tutaj tyle tych właśnie w ścianach mechanizmów, że cały czas mam z tyłu głowy takie coś, że mogłem coś pominąć jednak poprzez nieuwagę. Ale mam nadzieję, że tak się nie stało. Zresztą na końcu poziomu się okaże, prawda? Otwieraj się, no. O! Idealnie. Widzicie? Niczego nie wolno pomijać. Okej, z tej strony jeszcze. Okej, więc teraz tutaj mamy Ech. Droidy. Jak to się ustawić? O właśnie. Czwartego złotego droida bojowego. Tutaj mamy jeszcze coś. Ok, to jest nieważne dla nas. No i to chyba tyle, co mieliśmy zrobić. Tutaj musimy jeszcze... Zmieńmy się może w tego, bo on tutaj też to wszystko potrafi. Lewo, góra, prawo, dół. Dobra. Lewo, góra, prawo, dół. No i tutaj mamy ostatnią piłkę i mamy mini zestaw. Dopiero trzeci. No, to ciekawe w sumie. Ja właśnie też się dziwię w sumie, że tak późno się to wszystko zdobywa, no ale jednak są też takie zadania czasochłonne, można tak to nazwać, prawda? Bo są tam te 5 na 5, 3 na 3, także trochę trzeba z tym poczekać. No i co, to chyba tyle. To tutaj mamy dla droidów, dla astrodroidów. Aha, zamknę... Ja, ale troll. Oj, to moje droidy. <laughs> Dobra. Okej, tu mamy droideki. Najlepiej właśnie podczas takich walk cały czas bić, bo po prostu wtedy mieczem świetlnym odbijacie dodatkowo strzały. Ale myślę, że jak graliście w Lego, to doskonale wiecie takie rzeczy. Dobra, to przejdźmy na razie tu. Tutaj mamy coś do otwarcia. Monetki. Dobra. Ej, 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 no nie no. Mam nadzieję, że to koniec. Więcej droidów tu nie przyjdzie. O, i tu jest nasz piąty droid złoty. I mamy czwarty mini zestaw. Tutaj pieniążki, pieniądze, więcej pieniędzy. I co? Funkcji klona niestety nie pełnisz. Dlatego zmienimy cię na chwilę. Właśnie, teraz się zmienimy. Kotuku, tu jeszcze coś mamy. O właśnie, idealnie. I kolejny, już piąty mini zestaw, także lepiej już to wygląda. Okej. Czyli w sumie już chyba tych ścian otwierać byśmy nie musieli.
Ale właśnie nie wiem, jak to jest z tymi droidami myszami. O, stąd chyba nie wyskakują, ale stąd... A tu jest! Gdzieś tu latasz. Słyszę ją. Gdzieś mi tu uciekła. Patrz, tu jest. Jest. Mamy szósty mini zestaw. Także co, no już dobrze to wygląda. Jak na taki etap misji, myślę, że jest to <clears throat> zadowalający wynik. Aha! O kurczę, teraz będzie walka z Grievousem. To zmieńmy się. A może tematycznie na Obi-Wana? Czekaj, musimy cię ogłuszyć na chwilę. No czekaj. Okej, znowu go na chwilę odepchniemy. Żeby sobie ręce doczepić do tego droida. I teraz już masz żyćka, Grievous. No mordo. Ale straci je. O właśnie. Trzecie. Ostatnie życie mu zostało. No jak każdy boss w grach. Jak już jest bliski śmierci, oczywiście w grze, to musi wręcz uciekać. Okej, tutaj mamy. Tniemy sobie półkę i stworzymy schody. Mamy tutaj bossa, który uciekł. A to co? Aha, to możemy tu doczepić, tak? Tak. I już tutaj nam krzyczą, żeby się zmieniać na drugi ekran, ale tutaj jest jeszcze jedna rzecz, którą my chcemy zrobić bardzo. Mianowicie zmienić się w Robonino, zabrać prąd i wywalić sobie mini zestaw. I to jest nasz siódmy, więc teraz zmieniamy się na drugą kamerkę, na drugi obraz. I tutaj mamy Magna Guardy.
Oczywiście jestem potężnym hrabią Dooku, więc pokonam je z palcem w nosie. Tak jak mówiłem, tak też zrobiłem. W zasadzie to moje droidy. Nie rozumiem, dlaczego mi się sprzeciwiają. Dobra, tu z tego co wiem, niczego nie zdobędziemy. Dlatego przejdźmy sobie od razu dalej. I mamy dwa kolejne Magnagardy. Jak cudownie. Świetnie. A więc tutaj już byśmy mogli zbudować bombę, ale najpierw wysuńmy sobie właśnie te dwie tutaj rzeczy. Musimy jeszcze zniszczyć. A czy wy... Droidy. Dobra. I tutaj składamy sobie mini zestaw mocą. Jak takim czymś można dowodzić? Przecież one tak irytują. Jednak generał Grievous czy hrabia Dooku to potrafili. Może ten drugi element musi iść pierwszy. Okej. Widzicie? A ja jako ignorant myślałem, że to nie ma znaczenia. Nigdy, zawsze sprawdzajcie wszystko, bo nigdy nie wiecie, co was zadziwi. Jejku, ale cytat zawaliłem. Dobrze, nieważne. Pomimo trudności mamy ósmy mini zestaw, co na pewno nam pomoże. I tutaj mamy teraz terminal dla R3S6 na przykład. I wysadzamy sobie calutkie, chciałem powiedzieć calutką bazę, ale po prostu wszystkie bomby. Nie wiem, co nam to w zasadzie dało, ale nie czepiajmy się szczegółów, prawda? Okej. Tutaj mamy terminal dla naszego droidzika. Jedziemy do góry. Kolejny terminal dla droidzika. No i walczymy z największym antagonistą, czyli R3S6. Pojedynek dosłownie tych samych droidów. Oho! Wypuścił droidy sępy i uruchomił alarm. Chodź się nawalać. No i widzicie, to ja jestem lepszym spamerem. Okej, myślę, że to nie będzie trudne z racji na to, że obsługujemy te same terminale. A czemu on tym terminalem zrobił coś innego niż ja? Co za scam w ogóle? Dobra. Tak czy siak, zmieńmy się. Jejku, nie na Robonino. Czemu jestem pod takim ostrzałem? Nie! Zostawcie mnie. Jejku, ile was tu się stało? Dobra, trzeba uciekać <laughs> stąd, ewidentnie. I tutaj mamy do zrobienia ciemną stroną mocy. Takie rzeczy. Czemu te kloski się tak rozsypały? Niefajnie. Dobra. Droidy, co tu przyszły, po prostu sobie rozwalmy. Dobra. I teraz zbudujmy sobie mocą najlepszy pojazd, jaki możemy, czyli statek UFO. I co, teraz fikasz? Haha. Dobra, nieważne. Musimy poruchamiać sobie wszystkie te przyciski, jeśli pozwolicie, droidy sępy. Widzę, że jesteście tak atencyjne, że nawet mnie przepuścić nie chcecie. Gdzieś jeszcze? Tutaj. I tutaj. Okej. I mini zestaw się pojawił. A ja się zblokowałem. Ale to nic, po prostu wyskoczymy z tego statku. I mamy mini zestaw. 9. już. Więc teraz zmieńmy się na, o właśnie, echo. Zbombardujmy sobie w zasadzie wszystko od razu. To sobie zniszczymy.
I zbudujemy tutaj resp dla torped. I mocą hrabiego Dooku przeniesiemy te torpedy tutaj. A jak i jego mocą walniemy sobie tą torpedą i zrobimy przejście dla R3. Cały czas chcę mówić R2, tak jak było w oryginalnej misji, ale nie, w tym momencie ja gram R3 i biję się z R3. No i nasz naczelny antagonista niestety dał nogę. A więc my teraz uruchomimy sobie ten terminal. O, i zginiemy sobie hrabią Dooku. Fajnie, fajnie. O, właśnie. Okej, chyba tak nie wskoczymy. Więc po prostu tutaj droidem się przemienimy w hrabiego Dooku. Po czym przemienimy się w Cada Bane'a na przykład. Aha. I będziemy grali w kręgle droidekami. Okej. Zbiliśmy. Aha, okej. To musimy przepchać normalnie. Tu będzie dobrze. I droideka strąca wszystkie. I mamy ostatni mini zestaw tej misji. Tak więc wychodzimy stąd już. Ale teraz jesteśmy w dwójkę na górze. Aha, taki lifehack. Ty jesteś tu za ścianą, ale dobra. My chyba nic tu nie musimy z tym robić. Wystarczy, że weźmiemy sobie droida Sempa. A nie, nie droida Sempa. Ale droidem Sempem sobie ich zbombardujemy w sumie. Bo nie widzę powodu, żeby nam tu przeszkadzali. I teraz z tego co pamiętam, musimy zbudować sobie statek, takimi jak latali na Naboo. Chyba z tego co pamiętam z misji fabularnych. Albo i nie. Bo tam są trzy miejsca na torpedy, które musimy strącić. Może tym statkiem?
Nie. Aha, dobra, wszystko jasne. Tutaj mamy te części. Dokładnie tak. Aha, nie statkiem z Naboo, tylko myśliwcem Anakina. Okej. No i bierzemy sobie torpedy. No i puszczamy. Tutaj R2 już bije się z R3. Dalej się tam przepychają. No więc trzeba zarządzić nowe porządki. Trzecia torpeda. R3 spada. R2 się łapie, bo jest inteligentniejszym robocikiem. My go zgarniamy. I kończymy poziom. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Mam nadzieję, że był pomocny przede wszystkim. Prawdziwy Jedi na 100%. Dodajemy 210 tysięcy monet do głównej puli gry. Więc naprawdę fajnie. Mamy już ponad 700 tysięcy. Jeśli chodzi o mini zestawy, no to mamy 10. I to jest chyba Han. Wyglądał podobnie. No i dostaniemy za to kolejną kupę forsy. I mamy już 30 złotych klocków. Także co? Kontynuujemy w kolejnym odcinku. Druga misja z gonitwy za generałem Grievousem. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapę w górę, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, a my widzimy się w kolejnych odcinkach z tej serii. Trzymajcie się. Na razie, cześć.